Na krawędzi wieczora i nocy mam cię blisko, nie tylko w pamięci. Świat zdurniały gdzieś obok się toczy. Niech się toczy, niech nawet kark skręci. Świat jest durny i całkiem szalony. To nie naszych pragnień już temat. Świat i jego bontony, salony są gdzieś obok lub wcale ich nie ma. O tym świecie nie warto już myśleć. W nim jest tylko obłuda, mamona. Ten świat może już całkiem nie istnieć. My jesteśmy obok i ponad. Świat gdzieś pędzi i ludzi wciąż zmienia. Nas nie zmienił. My sobie wciąż wierni. Nam wystarczą nasze pragnienia. Ten świat durny ich przecież nie spełni.